Czy zdarzało Ci się kiedykolwiek zacząć projekt, dotrzeć do połowy i go nie skończyć, przeskoczyć na kolejny, wymyśleć nowy projekt, nową rzecz, która jest fascynująca? Czy masz taką sytuację, że twoja lista to do rośnie logarytmicznie, a ty nie zdążasz kończyć tego, co sobie zaplanowałeś, bo pojawiają się kolejne rzeczy, kolejne szanse, kolejne możliwości?
Logistykę kanału zaopatrują warsztaty Sił Specjalnych w Biznesie, łączące doświadczenia z pola walki z przywództwem w biznesie. Dołącz do elitarnej społeczności liderów, poznaj nasze strategie, wejdź na wyższy poziom skuteczności i rozgrom konkurencję. Więcej na S S W B kropka P L.
Cześć, czołem. Nazywam się Krawiec Mariusz i witam Cię w serii Biznes oczami operatora sił specjalnych. Serię, którą przygotowaliśmy dla Ciebie. Taka wersja na troszkę większym poziomie głębi. Chcemy opowiedzieć o tym, które nasze strategie, nasze narzędzia sił specjalnych wykorzystujemy w biznesie. Dziś pokażę Ci, dlaczego nasz mózg uwielbia zaczynanie, a nienawidzi kończenia. Dlaczego dopamina sprawia, że nowości są tak kuszące, a rutyna taka męcząca. Jak uniknąć pułapki planowania, która sabotuje nasze projekty, nasze działania oraz jak zarządzać własną energią, żeby faktycznie kończyć to, co się zaczęło, bez wymówek i bez frustracji. Z mojego doświadczenia jako operator sił specjalnych mogę Ci powiedzieć, że sukces operacji zależy od jej zakończenia, a nie od tego, jak się rozpoczyna. Oczywiście to ma znaczenie, ale jednak zakończenie jest najważniejsze i to samo możemy przełożyć na pole biznesowe, prywatne czy też osobiste. Zaczynajmy. Były takie badania w dziewięćdziesiątym ósmym roku, które pokazywały, że mózg nasz nagradza za odkrywanie. Pojawia się dopamina i ona stymuluje i jest takim elementem, który powoduje to, że czujemy się dobrze. Dlatego no, fajnie nam jest pewne rzeczy zaczynać, a niekoniecznie mamy ochotę je kończyć. I to bardzo często zdarza się również wtedy, kiedy planowanie, które no, odbywa się bądź nie, nie do końca jest precyzyjne. I widzimy to jednoznacznie, że ta luka w planowaniu, kiedy sobie założymy nie do końca realne możliwości, nierealne czasy, czasami zakładamy, że no pewnie ci, którzy budowali dom, to wiedzą, że zazwyczaj jest tak, że kasa kończy się, gdzie projekt jeszcze nie do końca jest zakończony. Zazwyczaj należy dołożyć dwadzieścia procent do budżetu, ponieważ sami się oszukujemy i sami skracamy sobie mentalnie czas, jaki potrzebujemy na dane zadanie, ile na to potrzebujemy zasobów w postaci na przykład budżetu. Tak po prostu jest. I czasami nie ma się co dziwić, że takie trudności, jakie napotykamy, powodują to, że nam się nie chce tego kończyć. Na to wszystko nakładają się dwa systemy, które Daniel Kahneman w swojej książce Pułapki Myślenia pokazuje, że system pierwszy, taki szybki, intuicyjny, on fajnie się właśnie odnajduje w, w takim zaczynaniu, w robieniu rzeczy prostych, intuicyjnych. Natomiast ten drugi system, ten wolny, on właśnie odpowiada za kończenie, on właśnie do, odpowiada za dowożenie, natomiast on wymaga dużo większej ilości energii, on wymaga dużo większego wysiłku kognitywnego, tego wysiłku, który musimy na to przeznaczyć, a to jest trudne. Nikt z nas tego nie lubi.
I tak funkcjonujemy. A do tego jeszcze nałożymy dopaminę, która nam się pojawia w momencie, kiedy coś zaczniemy, mamy tą ekscytację z rozpoczęcia projektu, no to faktycznie wtedy ciężko jest nam pewne rzeczy zakończyć, no bo mamy szansę znowu wskoczyć w taką pułapkę dopaminową. I to też jest pułapka, w którą ja również wpadam i nawet sobie wydrukowałem i u mnie na biurku stoi taki napis: zacznij kończyć, przestań zaczynać. To jest pułapka, w którą większość osób proaktywnych, takich nastawionych na działanie wpada, bo mają mnóstwo pomysłów, szanse widzą wszędzie i tak po prostu gdzieś tam w tym się gubią. I pamiętam za każdym razem, to jest w ogóle fascynujące, jesteś na wojnie, pojawia się warning order, czyli taki rozkaz ostrzegawczy i wiesz, że za chwilę dostaniesz zadanie do realizacji. No i prawda jest taka, że każdy z operatorów miał taką wewnętrzną ekscytację, pomimo tego, że to było niebezpieczeństwo, pomimo tego, że to była rzecz, która była prawdopodobnie bardzo trudna, to jednak mieliśmy tą taką satysfakcję, że zaczynamy coś nowego. I no i co? Zaczynaliśmy proces planowania. I kiedy pojawiło się zadanie, pojawiły się rozpisane poszczególne kroki i w tym momencie zaczęła wchodzić ta mozolna praca, to już nie było tak fajnie, bo już należało, tak jak powiedziałem wcześniej, przeznaczyć tą część systemu naszego mózgu, która była odpowiedzialna za to powolne, konstruktywne, analityczne działanie, czyli analiza, synergia tych danych i dalsze działanie. To było trudne, tylko w przypadku misji bojowej to motywacja jest ogromna, motywacja jest zewnętrzna, bo wiesz, że musisz to dobrze zaplanować, bo możesz stracić zdrowie, bo możesz zginąć. I w biznesie ta motywacja nie do końca czasami jest taka duża i wymaga wewnętrznej samodyscypliny, żeby faktycznie zrozumieć, że jeżeli chcę być skuteczny w biznesie, to muszę kończyć to, co zaczynamy. I my projekty w postaci misji bojowych kończyliśmy. A widzę, że w biznesie nie zawsze tak jest, bo przeskakujemy na kolejną rzecz. Dlatego zachęcam, żeby zwrócić na to uwagę. Jak radzić sobie z tym problemem? Oczywiście to bardzo dużo zależy od naszych temperamentów, od naszych osobowości. Natomiast ja tutaj się posłużę przykładem, który do mnie bardzo mocno trafia. Zresztą książka Tony'ego Schwartza, Taka praca nie ma sensu, i podobnie jak Siedem nawyków skutecznego działania Coveya, to były dwie książki, które przeczytałem wielokrotnie, ponieważ Tony Schwartz pokazuje, mówiąc kolokwialnie jak krowie na rowie, co należy zrobić, żeby pracować efektywnie. I chyba najważniejsze takie przesłanie z tej książki, z którym się w pełni utożsamiam, to jest to, że czas pracy nie ma znaczenia. Ważny jest efekt tej pracy, to jest jakby jedna rzecz, czyli czy skończysz zadanie, czy nie, ale jeszcze ważniejsze jest to, jak energetycznie to poukładasz. To znaczy, w ciągu dnia mamy różne poziomy energetyczne i zazwyczaj jest tak, że początek dnia, kiedy noc była właściwie, ta higiena snu właściwie wdrożona, to ten początek dnia jest raczej na wysokim poziomie energetycznym i to jest właśnie ten moment, ten czas, kiedy powinniśmy robić najtrudniejsze rzeczy. Bo jak zrobimy tą pierwszą, przełkniemy tą pierwszą wielką żabę, to wtedy prawdopodobnie Nasz system nagrody spowoduje, że będziemy mogli pójść dalej i będzie większa motywacja. Jeżeli utkniemy na rozpraszaczach samego początku dnia, to rozproszymy tą energię, którą mamy i będziemy musieli później gonić tego króliczka i prawdopodobnie będziemy kończyć rzeczy już na dużym rozproszeniu i w pośpiechu, rzeczy, które są tak naprawdę kluczowe. Także zachęcam do tego, jak macie jakieś rzeczy do zrobienia, duże, <laughs> takie, które wymagają dużego wysiłku, to zróbcie to z samego rana. Osobiście trafia do mnie system jeden, trzy, pięć. Jedno duże zadanie, które jest kluczowe, to jest to dwadzieścia procent naszego Pareto, czyli ta najważniejsza rzecz danego dnia, która musi być zrobiona, która zazwyczaj jest trudna i wtedy właśnie przeznaczamy na to najwięcej energii. Później robimy dwie, trzy takie już mniej angażujące rzeczy. To na przykład dla mnie to są różne spotkania online'owe, to są różne spotkania e, fizyczne, ponieważ one oczywiście są angażujące, ale w tej pierwszej części dla mnie to jest czas właśnie na zadania strategiczne, to jest czas na tworzenie, to są, to jest czas na rozwiązywanie bardzo trudnych problemów, kiedy muszę się faktycznie skupić, zanurzyć w, ten, w tą rzecz, w to zadanie, bo, bo wtedy wiem, że mam największą szansę, żeby coś dowieść. Kiedy mam łatwiejsze zadania, to staram się robić właśnie w drugiej połowie dnia i na końcu wyznaczam sobie kolejne zadania, które realizuję oczywiście i to mają być takie relatywnie łatwe, jakieś rozmowy telefoniczne, jakieś maile, które trzeba odpisać, coś, co nie wymaga aż takiego dużego wysiłku i zazwyczaj robię to na koniec dnia. I to, co jest najtrudniejsze w tym wszystkim, to pomiędzy tymi wszystkimi zadaniami na koniec robię sobie czas na taką relaksację. Dlaczego? Ponieważ na koniec chcę dokonać sobie podsumowania dnia. Natomiast jeżeli nie zrobię tej relaksacji, to prawdopodobnie nie będę miał siły i energii na to, żeby zrobić to podsumowanie. Bo to podsumowanie, nawet takie krótkie, my to nazywamy hot wash, to było w poprzednim odcinku, ono ma fajny impact na to, co będzie działo się kolejnego dnia, bo wtedy właśnie wskazuje to najważniejsze zadanie. I oczywiście dzieje się to w cyklu. Też mówiłem w poprzednim odcinku o cyklu P D C A. Zachęcam również do dosięgnięcia do tej treści. Kolejną metodą, którą mógłbym Wam pokazać, z której korzystamy nagminnie i też w siłach specjalnych i w biznesie, to jest tak zwane planowanie wsteczne. To znaczy staramy sobie ustalić punkt końcowy i zawsze planując operację specjalną ustalaliśmy moment, w którym dany atak powinien nastąpić. I to był tak naprawdę punkt zero. I do niego odcinaliśmy wstecz poszczególne okresy, zadania, które muszą być wykonane, z tego względu, że te zadania, one w pewien sposób determinowały nam, w jakim czasie muszą być wykonane, tak żebyśmy czasowo zdążyli do wykonania tego właściwego, finalnego no, operacji czy też zadania. I to powodowało to, że nie mieliśmy sytuacji takiej, że byliśmy spóźnieni. Bo znowu idąc w drugą stronę, gdybyśmy planowali od początku pewne rzeczy i dawali sobie pewne zadania, nie mając określonego punktu w czasie, to bardzo często jest tak, że ten punkt zostanie przeniesiony, bo nie wyrobimy się, bo nie mamy dobrze określonego horyzontu, horyzontu czasowego. I to pomaga nam troszeczkę w rozwiązaniu tego problemu, o którym mówiłem wcześniej, czy o tej ta- takiej luce w planowaniu, czyli że pewne rzeczy są zbyt optymistycznie zakładane. Tutaj jak sobie to zwizualizujemy na osi czasu, to mamy szansę tym zarządzić. Zachęcam do tego, bo to jest takie narzędzie, które jest bardzo pomocne, relatywnie łatwe, a może faktycznie dużo mocno usprawni to, co, to, co robimy na co dzień. No ale dobrze, ale możemy sobie zadać pytanie, dlaczego to kończenie jest dla nas takie ważne? Oczywiście mówiłem o tym na samym początku, jak to my w, w siłach specjalnych identyfikowaliśmy, ale w biznesie podejrzewam, że te osoby, które pracują z ludźmi, mają zespół, to też mają takie poczucie, że jeżeli za dużo rzeczy wymyślają, otwierają nowe projekty, w pewien sposób torpedują ludzi ze swojego otoczenia nowymi ideami, to powodują spore rozproszenie i chyba dyskomfort w tej pracy. Dlatego nawet dla samego faktu, żeby synergia grupy była lepiej wykorzystywana, to warto mieć w sobie wyrobiony taki nawyk jednak tego kończenia, co jest ekstremalnie trudne i nie ukrywam, że dzisiaj sam również na polu biznesowym walczę z tym i mam w ClickUpie bardzo dużo różnych opcji pootwieranych i poprzez to, że nawet teraz nagrywam dla was ten odcinek, ja sam w pewien sposób się motywuję, przypominam sobie pewne rzeczy, bo też jestem człowiekiem i też popełniam błędy i wiem, że to jest kluczowe i bardzo ważne. I staram się domykać te rzeczy i do tego też ciebie zachęcam, bo to bardzo mocno wpływa na efektywność, bo ma to ogromne znaczenie, bo tak jak mówiłem o tej metodzie jednego procenta, jeżeli będziemy domykać regularnie wszystkie rzeczy, które są kluczowe, to w dłuższej perspektywie ta odchyłka, ten kierunek, do którego dążymy, on będzie najbardziej osiągalny. Jeżeli będziemy skracać pewne rzeczy i będziemy unikać tego, o czym teraz wam powiedziałem, no to będziemy troszeczkę, trochę, troszeczkę będziemy błądzić, czyli będziemy jak taki statek na jeziorze, którego spycha wiatr w lewo, w prawo. Ale jeżeli sobie pewne rzeczy zaplanujemy i wyrobimy w sobie nawyk tego kończenia, to prawdopodobnie wyprzedzimy wszystkich, z którymi startujemy w tym wyścigu, jakim jest biznes. I nie ma co też ukrywać, że domykanie poszczególnych rzeczy powoduje też rodzaj pewnego mm, spełnienia, co też daje nam delikatne uczucie szczęścia, bo domknięcie zadania jednak napawa optymizmem i pokazuje, że jestem w stanie pewne rzeczy domknąć i to też przekłada się jednak na zwyżkę energii i większą motywację do tego, żeby wprowadzić w sobie tą pętlę nawykową, która jest taką nagrodą, czyli skończyłem zadanie, jest nagroda, idę na spacer, spotykam się z przyjaciółmi, czy też wychodzę na piwo, czy też wodę gazowaną z kolegami. Zachęcam Cię do tego. Mam nadzieję, że to, o czym dzisiaj powiedziałem, będzie miało jakiś wpływ na Twoją rzeczywistość. Mam nadzieję, że ten element w jakiś tam sposób zarezonuje z Tobą, bo to jest taki właśnie element jednego procenta, który staramy się w tej serii pokazać i będziemy dalej szli w te meandry, tak żeby każdy dzień dla Ciebie, dla mnie, dla mojego otoczenia był coraz bardziej efektywny i taki też, który daje to takie hmm, poczucie spełnienia i takiej harmonii w tym, co na co dzień robię, bo nie ma nic gorszego niż pootwierana masa projektów, które wskakują w ćwiartkę pożary i które trzeba gasić. Sami dobrze wiecie, sam dobrze wiesz, że to nie do końca jest komfortowe tak funkcjonować, a idąc tym tropem, który tutaj pokazałem, prawdopodobnie w dużej mierze uda się tego uniknąć. Mam teraz jeszcze na koniec prośbę do ciebie. Napisz w komentarzu, które zadania dla ciebie są najtrudniejsze do ukończenia, co sprawia, że masz największą barierę ku temu, żeby to, to zrobić, bo też będzie dla nas to jakaś podpowiedź i być może na podstawie tego przygotujemy kolejny odcinek. Także czekamy na twoją odpowiedź, czekam na twoje komentarze. Do zobaczenia. Cześć, czołem.